Więc mam mieczyki posadzone na swoim podwórku i posadziłem je dlatego, że są piękne też, ale dlatego, że symbolizują one dla mnie energię miecza prawdy, energię bycia w swojej prawdzie, posiadania swojej prawdy. A jest to bardzo istotna rzecz w życiu, jak się przekonałem, ponieważ wszędzie dookoła jest mnóstwo systemów wierzeń. I te systemy wierzeń nie wszystkie są prawdziwe. <laughs> Jest wiele prawd, innymi słowy. Każdy ma swoją prawdę. I myślę, że chyba tak powinno być, że każdy ma swoją prawdę, no bo dlaczego nie? Każdy sobie wierzy w co chce i żyje jak chce i jest kim chce. I właśnie to jest chyba cała kwintesencja, bym powiedział, mojej prawdy. Wolność. Kwintesencją mojej prawdy jest wolność. Uważam, że człowiek jest wolną istotą i wolny powinien pozostać, a wręcz być coraz bardziej wolny, a nie coraz bardziej ograniczony. Tak. Właśnie. Jest to moje podejście do życia. I to, co widzę obecnie na świecie, co się dzieje w ludzkości, to właściwie odejście od prawdy wolności. Ludzie chcą wolności, a jednocześnie jej nie chcą. I jest teraz ta sytuacja z koronawirusem, który po prostu stał się zagrożeniem numer jeden na świecie. I zauważyłem, że w moim telefonie jest zainstalowana aplikacja śledząca mnie. Właściwie nawet nie jest to aplikacja, ale jakaś poprawka do systemu Android, którego używa mój telefon, zainstalowana potajemnie, automatycznie, która ma za zadanie mnie śledzić. No, widzę w tym jakby sens, a jednocześnie widzę w tym naprawdę zagrożenie, ponieważ dzisiejszy świat z tą całą cyfryzacją, technologizacją, informatyzacją, internetyzacją, powiedziałbym, bo internet rzeczy to już nie jest jakieś futurystyczne coś, ale obecnie istnieją technologie, nanotechnologie pozwalające tworzyć mikrochipy, mikroukłady, które potrafią mieć sztuczną inteligencję i połączenie z superkomputerami, z internetem. Mniejsze nawet niż można zobaczyć.
To jest w takim razie, myślę sobie, olbrzymi temat. Wolność. Bo gdzie w tym wszystkim, w tej kontroli cyfrowej miejsce na wolność człowieka? To trochę niepokojące dla mnie. I jeszcze bardziej niepokojące dla mnie jest to, że yy, istnieje ruch yy, augmentacji czy rozszerzania ludzkich zdolności poprzez technologię. I ogólnie nie widzę w tym nic złego, bo czemu by nie, prawda? Można pomóc chorym, tworzyć kończyny tym, którzy ich nie mają, albo pomagać ludziom, którzy mają problem na przykład y, z paraliżem, czy z jakimiś y, ośrodkami mózgu. Faktycznie sztuczna inteligencja i technologia będzie mogła im pomóc w tym, aby móc funkcjonować w życiu. Z tym, że pojawia się tutaj właśnie ta kwestia kontroli, ponieważ jeśli człowiek będzie miał wszczepiony implant w mózg, który będzie rozszerzał zdolności mózgu i na przykład nie będzie chyba trzeba nawet używać komputerów, bo będzie można po prostu wszystko robić w swoich myślach. To, to jest technologia, która powstaje, nazywa się Neuralink i e, ostatnio słyszałem, że już jest w fazie eksperymentalnej badań, czyli że to działa i będzie dostępne tym, którzy tego chcą, potrzebują, kogo będzie stać, ale wkrótce, wkrótce być może stanie się czymś, czymś po prostu przymusowym. Także myślę, że to jest wręcz nieuniknione, bo ludzkość ewidentnie zmierza w tym kierunku właśnie technologizacji absolutnej, bym powiedział, i nawet spojrzeć wystarczy na, na to, jak to się stało w ostatnich dziesięciu latach, kiedy no dzisiaj ciężko zobaczyć kogoś bez smartfona, kto nie jest w nim zanurzony, szczególnie wśród młodych ludzi, którzy zauważyłem właśnie to, że y, są nieustannie zanurzeni w swoim wirtualnym świecie. Jadąc autobusem słuchają muzyki, przeglądają internet. Ciężko jest spotkać kogoś, kto nie jest online. Naprawdę ciężko, tak samo jak ciężko jest dzisiaj spotkać e, rolnika, <laughs> który zajmuje się jeszcze <clears throat> jakąś uprawą roli, czy ma jakieś zwierzęta. Tak samo jak nie można już zobaczyć. I spójrzcie na to. Nie można nawet zobaczyć już krów na pastwisku. Jest to olbrzymia rzadkość. No.
Zwierzęta nie są wolne w tym momencie. Te, które miały jakieś, jakąś chociaż dozę wolności, będą zwierzętami hodowlanymi. Już teraz jej w większości nie mają, są chowy klatkowe. Wszystko po prostu zostało sprowadzone do konsumpcjonizmu i moim zdaniem nie jest to fajne. Nie jest to dobra rzecz. I patrząc na te wszystkie trendy obecne aktualnie w, w świecie, jestem zmartwiony o przyszłość tego świata. Bardzo zmartwiony. Um, widzę wiele piękna, również oczywiście nie jestem przeciwnikiem technologii i konsumpcjonizmu, bo przecież sam też konsumuję, tak? Ale jestem zwolennikiem równowagi we wszystkim. A to, co obecnie ma miejsce, no to nie powiedziałbym, że jest równowaga. I kogo za to obwinić w ogóle? To jest pytanie. No nikogo. Po prostu tak się dzieje, ponieważ ludzkość nie ma świadomości wolności, nie ma edukacji wolności, nie ma mm, otwartości na ideę tego, że człowiek powinien być naprawdę wolny. I <laughs> no nie ma, niestety, no po prostu wszystko zmierza w stronę mm, właśnie ograniczenia tej wolności, coraz większej kontroli. Ale teraz odłożę na bok wszystkie konsekwencje, czy wszystkie jakby rezultaty tej świadomości braku wolności, które są właśnie obecne i się rozwijają, tak jak kontrola poprzez teraz komputeryzację, sztuczną inteligencję, a zmiany polityczne na świecie, które też zmierzają w stronę właśnie ograniczenia tej wolności. I teraz myślę sobie tak, skąd to się w ogóle bierze? Skąd to się bierze? I wiem skąd. Olśniło mnie, wiem skąd. Stąd, że człowiek, pojedynczy człowiek w jakichś, powiedziałbym, dziewięćdziesięciu pięciu procentach, dam taki, te pięć procent dam po prostu tutaj zapasu, ale wiem, że za dużo dałem. Ale powiedzmy dziewięćdziesiąt pięć procent to i tak jest bardzo dużo. Większość ludzkości z siedmiu miliardów dziewięćdziesiąt pięć procent, no to jest prawie że siedem miliardów, no po prostu. No ale właśnie mm, jest ten dziwny system wierzeń wpojony nam, ludziom, że w gruncie rzeczy jesteśmy źli.
Dziwne to jest. Każdy w jakiś sposób gdzieś głęboko wierzy, że mając absolutną wolność, mając e, brak ograniczenia, brak tej dyscypliny narzuconej, będzie robił złe rzeczy, że potrzebuje jej, potrzebuje trzymać siebie w ryzach, bo jeśli straci kontrolę, to narobi głupot, to e, po prostu te, ten, ta wewnętrzna ciemność przejmie nad nim władzę i opęta go i będzie, będzie kimś strasznym, złym. Oczywiście nikt tego nie chce, więc dlatego narzucamy sobie tą kontrolę. Sami sobie ją narzucamy. Dyscyplinę, kontrolę. A przecież to nie jest prawda. Nie jest prawda. Człowiek sam w sobie jest dobrą istotą. Dobrą istotą. Spójrzcie tylko na to. Ta planeta istnieje od miliardów lat. Miliardów. Około czterech miliardów podobno. My jako ludzkość istniejemy tutaj powiedzmy jakieś sto tysięcy lat. Może trochę więcej. Natura na tej planecie rozwija się, a powiedziałbym od samego początku, powiedzmy jednak, że w tej formie, którą mamy obecnie, z roślinnością, zwierzętami, insektami, bakteriami i innymi mikro elementami życia i makroelementami życia, rozwija się jakieś dwa miliardy lat. Dlaczego to mówię? Bo przez te dwa miliardy lat my powstaliśmy. I wszystko jest dobrze. Jesteśmy częścią natury. Nie jesteśmy czymś, co nagle spasło, spadło z kosmosu, ale organicznie, powolutku wyłoniliśmy się poprzez naturalne cykle energii i rozwoju świadomości, rozwoju również inteligencji, jako jedno ze zwierząt tej planety. Dlaczego więc mielibyśmy uważać, że nagle jest z nami coś nie tak? Dlaczego mieliśmy, mielibyśmy uważać, że naszą naturą jest bycie kimś, kogo trzeba kontrolować i trzymać w ryzach, skoro natura sama w sobie nie ma żadnych kontroli, niczego nie trzyma w ryzach. Pozwala, aby wszystko yy, No, naturalnie po prostu się rozwijało. Pewne gatunki się jakby wymierają, pojawiają się ich nowe, lepsze, uaktualnione wersje i to się dzieje samoistnie. Samoistnie. I w tym jest piękno, harmonia, dobro, współpraca elementów, równowaga. Jest to nasza natura. Więc skąd ten dziwny system wierzeń, że nagle po prostu człowiek stwierdził, że coś jest ze mną nie tak, po prostu, bo więc potrzebuje być kontrolowany, potrzebuje sam kontrolować siebie i swoje instynkty, swoją naturę, ale jestem też słaby i grzeszny, więc chyba potrzebuję, żeby coś lub ktoś mnie kontrolował, bo inaczej to jestem kimś złym. <laughs> Śmieję się, ponieważ to jest naprawdę śmieszne. Jest śmieszne. Ale oczywiście nawet teraz to mówiąc, na pewno mi nie wierzycie. Wiem o tym, bo w nasze umysły jest tak silnie wprogramowany ten system wierzeń, że kontrola i dyscyplina są niezbędne, aby człowiek mógł prosperować. Zostało to sztucznie stworzone przez, no oczywiście, tych, którym zależało, aby trzymać innych w ryzach, aby kontrolować innych ludzi. Hmm. No właśnie. I do tej kontroli były zawsze używane różne narzędzia. Można sobie spojrzeć na historię Cesarstwa Rzymskiego, starożytnej Grecji, e, jakiejkolwiek cywilizacji, to w końcu pojawia się właśnie ta mała garstka tych, którzy chcą władzy nad innymi i używają różnych mechanizmów, aby tą władzę utrzymać, zdobyć i utrzymać. Ale to nie jest sedno tego, powiedziałbym. Nie jest sedno tego. Sednem chyba w ogóle mm, tego, skąd wzięła się ta kontrola i to, ta wiara w niebezpieczeństwo wolności, myślę, że to wzięło się gdzieś jeszcze dawniej, gdzieś jeszcze skądś takiego bardziej pierwotnego. I myślę, że tak naprawdę wzięło się to z braku zaufania do siebie, wątpienia w siebie. Wątpienia w siebie. Po prostu niektórzy ludzie y, gdzieś tam w, może zrobili coś złego, można powiedzieć, tak? Nagle opanowały ich emocje. Mówię dawno, dawno temu, tak? Jeszcze u ludzi pierwszych plemion, pierwszych, powiedzmy, społeczności. Zawsze się komuś coś tam zdarzy, coś nie tak pójdzie i to tworzy właśnie energię zwątpienia w człowieku, że nagle zaczyna być bardziej ostrożny.
Nie chcąc popełnić kolejnego błędu. I zaczyna kontrolować siebie. I właśnie chyba to jest cały rdzeń. Wiara w błąd. W błąd, w zło. Tak jakby świat był, czy system wartości świata miał być właśnie taki. Jest dobro i jest zło. I to jest cały mankament, moim zdaniem. Moim zdaniem. Osądzanie siebie i rzeczywistości i przejawów rzeczywistości jako coś dobrego lub złego. Myślenie w kategoriach dualistycznych. Ale faktem jest, że to, co my możemy osądzać jako złe, również jest częścią ewolucji natury i życia. Gdyby nie błąd, nie byłoby korekty w sensie ewolucyjnym, w sensie mutacji genów z gatunku na gatunek. Gdyby nie zmiana, która czasem wydaje się być czymś e, nieprzyjemnym, trudnym, ale gdyby nie ta zmiana, choćby trudna, nie byłoby postępu, nie byłoby rozwoju, nie byłoby nas, nie byłoby nas. I w tym wszystkim nie jest potrzebna kontrola. To jest po prostu natura, naturalny mechanizm życia. Naturalny. I teraz przeskoczę trochę do takiej bardziej osobistej, praktycznej kwestii, czyli kontrolowanie siebie samego teraz, tak? W dzisiejszym świecie, w sobie własnym. Kontrolowanie swojej ekspresji, kontrolowanie swoich myśli, to jest teraz takie modne, pozytywne nastawienie, diety, medytacje, jakieś techniki um, samokontroli właśnie, <laughs> dyscypliny. To wszystko jest wymysł człowieka. Człowiek wymyślił te wszystkie rzeczy, dlatego właśnie, że nie ufa sobie, nie kocha siebie i jest to jedyny problem. Jedyny problem. W momencie, kiedy ufasz sobie i kochasz siebie, tak, po prostu, tak po prostu, stajesz się zsynchronizowany z energią naturalną, energią ewolucji, naturalną energią życia. A więc naturalnie wzrastasz, rozwijasz się. Nie musisz wcale tego robić sztucznie i na siłę. Jest to gra. Gra.
I uważam właśnie, jest to moja prawda, tylko moja prawda, oczywiście, nikomu tego nie chcę tutaj sprzedać i narzucić, po prostu chciałem się tym podzielić, bo faktycznie brakuje, naprawdę brakuje w dzisiejszym e, intelektualnym świecie, duchowym świecie, czy nawet New Age, takiego właśnie podejścia, czy zrozumienia, powiedziałbym, prostego zrozumienia, że hej, zaraz, skoro ja jestem częścią natury, a natura jest piękna i jest z nią wszystko w porządku, to dlaczego miałbym być nie w porządku? Dlaczego nie? Dlaczego po prostu jest bez sensu, nie? Jest teraz taki nacisk na właśnie bycie kontrolującym siebie, na poprawianie siebie, na rozwój osobisty. Ja nie mówię, że to jest złe. Ja nie mówię, że to jest złe. Ale czy to naprawdę jest szczęście i radość i naturalność i harmonia i bycie w zgodzie ze swoją własną naturą i życiem? Kim człowiek próbuje się stać? No i teraz zobaczcie, jak te systemy wierzeń, to podejście odbija się w technologii i będzie się odbijać. Człowiek będzie starał się zostać super człowiekiem i będzie do tego chciał użyć właśnie um, technologicznych, zaawansowanych praktyk i środków. Ale czy o to chodzi w życiu? O to chodzi. Czy o to chodzi w życiu? No, chyba każdy musi sobie sam na to pytanie odpowiedzieć. Czy chodzi o to, żeby stać się super człowiekiem? Bez żadnej skazy, bez żadnej ciemnej energii w sobie, bez po prostu mm, żadnych mankamentów, idealnie skontrolowany, skrojony na najlepsze wartości. Czy to jest równowaga? Czy to jest w zgodzie z naturą? Nie, absolutnie nie. Doskonałość, e, którą człowiek próbuje osiągnąć, jest jego wymysłem. A to, w jaki sposób natura rozwija życie w tym człowieka, ma swoje, swój plan, można powiedzieć, ma swoje piękno, ma harmonię w sobie. Jest organiczne i spontaniczne, dynamiczne, a nie płynące z jakichś algorytmów. Nie ma żadnych algorytmów. Jest jeden algorytm.
Jest, istnieje jeden algorytm. Właściwie um, jest nawet taki ruch, nazywa się on Hero X, gdzie jest dziesięć milionów dolarów nagrody dla kogoś, kto odnajdzie algorytm życia, po prostu, który sprawia, że D N A ewoluuje i jak ewoluuje. Naprawdę. Bo oczywiście, gdyby poznano ten algorytm, no to człowiek ma w rękach boską moc, bo wtedy może przechytrzyć naturę. <laughs> Przechytrzyć życie, wszechświat, czy tak zwaną boską inteligencję. I jest to śmieszne moim zdaniem. Um, moim zdaniem człowiek nigdy nie pozna takiego algorytmu, ponieważ on nie istnieje. Znaczy, istnieje, ale to nie jest algorytm. Jest to naturalne prawo entropii, e, energii i świadomości, można powiedzieć. <laughs> Ciężko to, energii i świadomości, ciężko to jakby wyjaśnić, to byłby już oddzielny temat. No ale chodzi o to, że prawo entropii mówi o tym, że energia cały czas dąży do nieuporządkowania, coraz większego nieuporządkowania, coraz większej wolności. To jest prawo fizyki, um, które zostało zauważone dawno temu i jest obecne w całym wszechświecie. Nawet to, że wszechświat się rozszerza cały czas, jest również wynikiem prawa entropii. Tego, że dąży dalej, dąży do większej potencji tak naprawdę, większej ilości możliwości. Patrząc na to kwantowo, to do większej ilości możliwych stanów e, superpozycji kwantowej. Ale e, i to jest właśnie jakby ten algorytm, powiedziałbym, czy motor napędowy ewolucji. Dążenie do coraz większej potencji, kreatywności, wolności. Chaosu, ktoś powiedziałby. Tak, absolutnie. Z punktu widzenia ograniczonego ludzkiego umysłu pełnego bzdurnych systemów wierzeń, to jest chaos. Ale z punktu widzenia, można powiedzieć, świadomości serca, czy mądrości, prawdy, przyjrzeniu się naturze, jest to harmonia. Nie jest chaos. Jest to potencja. Jest to wspaniała interrelacja i interaktywny wzrost życia. Tak. Tak. Więc to jest moich, a, można powiedzieć, pięć słów, no może trochę więcej, na temat tego tematu wolności. I to, co naprawdę chciałbym zobaczyć na Ziemi właśnie, to, że ludzie sobie zdają z tego sprawę i że technologia zaczyna odzwierciedlać właśnie to podejście. Zamiast większej kontroli, większa wolność.
Zamiast coraz więcej dyscypliny i podporządkowywania siebie pod jakieś wyimaginowane filozofie i idee, odpuszczenie tego wszystkiego i po prostu bycie naturalnym sobą, kochając siebie i ufając sobie w pełni. Tak, tak, tak. Właściwie to mm, mam taki w sobie rodzaj propozycji dla każdego, kto tego słucha, aby udał się, aby udał się na łono natury, do jakiegoś rezerwatu, gdzie człowiek nie ingeruje. Jest takich rezerwatów dużo w Polsce, można wszędzie znaleźć. I właśnie w przeciwieństwie do normalnych lasów, powiedzmy, czy innych elementów naturalnych, to jednak człowiek tam gospodaruje. Leśnicy cały czas naprawdę tam wszystko kontrolują. Ale są rezerwaty, czyli miejsca, gdzie człowiek nie narzuca swojej mentalnej filozofii. Nie próbuje niczego pozyskać i zdyscyplinować, skontrolować. I naprawdę tam można poczuć w takich miejscach wolność naturalnego, wolnego ducha życia. Najczystszą energię życia. Nazywam tą energię psi. Jest to, jest to, jest to niesamowita energia. Jest to energia, która jest obecna w każdym z nas, oczywiście. Jest podstawą naszego istnienia. Podstawą wszystkiego. Z tym, że no, my jako ludzie zaczęliśmy bardzo siebie gospodarować i kontrolować, dlatego właśnie straciliśmy kontakt z tym psi. Ale ten kontakt można sobie przypomnieć. Kontakt z tą naturalną, wolną energią, która jest obecna w naturze. Właśnie w takich miejscach jak rezerwaty, gdzie, gdzie człowiek nie ingeruje ze swoim syfem, że tak powiem. No i tam, dlatego właśnie zachęcam do tego, można poczuć, poczuć piękno tej wolności i jak ona wcale nie jest niebezpieczna. Nie. Ona jest wspaniała. Wspaniała. Wolność jest czymś niesamowitym. Naprawdę. Naprawdę. No, wystarczy na teraz. Dodam tylko na koniec, że to wszystko, co mówię, właśnie płynie z tego, że mam kontakt z tą energią wolności od dłuższego już czasu, rozwijam ją w sobie i po prostu uczy mnie tego tak naprawdę natura, bo Jest w niej obecna wolność, <laughs> jest jej podstawą, fundamentem, jest jej algorytmem. Także również zachęcam do tego wszystkich. Powrót do korzeni, można powiedzieć. Powrót do naturalnej, życiowej energii. Do wolności.